Siemanko, siemanko, na tym filmie pokażę wam trzy meta taktyki, które obecnie królują w FC25. Są to taktyki, którymi spokojnie można rywalizować w FUT Champions czy Rivalsach. Oczywiście każda taktyka różni się od siebie tym, jakich zawodników będziecie potrzebować, dlatego istotne jest to, jakich zawodników macie w klubie i dopiero wtedy można dopasować taktykę właśnie tak, żeby każdy z tych najlepszych waszych zawodników znalazł się w wyjściowej jedenastce. W opisie tego filmu wrzucę wam kody do każdej z tej taktyk, żebyście mogli szybciutko je przekopiować do swoich składów. Tak więc szybkie słowo od partnera kanału i zaczynamy. Jeśli chcesz kupić monety do FC25 w szybki i bezpieczny sposób, u7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monetę uzyskasz już w godzinę od zamówienia. Pamiętaj, aby wpisać kod KLIP, aby uzyskać dodatkowe 8% zniżki. Link w opisie. A więc pierwsza taktyka to oczywiście klasyczne 4-4-2. Styl konstruowania akcji mamy tutaj zrównoważony, obronę średnią na 50 kresek. Jeśli chodzi o rolę zawodników, no to tutaj mamy na dwóch napastników ustawionego, wysuniętego napastnika. Oczywiście, jeżeli macie tutaj rolę z dwoma plusami, byłoby idealnie, ale nawet jeżeli jest z jednym, to też jest całkiem spoko. Jeżeli chodzi o bocznych pomocników, dobrze jest ustawić tutaj skrzydłowych. Mimo tego, że Rafinha nie ma tutaj z plusem tego skrzydłowego, to zachowanie tych skrzydłowych jest naprawdę bardzo fajne w tej klasycznej 4-4-2, ponieważ oni trzymają się tych linii bocznych cały czas. Część osób gra z schodzącymi napastnikami. To wiadomo, że też jest jeszcze bardziej ofensywna opcja, ale ta taktyka i tak już jest dosyć mocno ofensywna, także ci skrzydłowi również będą odpowiadać troszeczkę za obronę, będą się cofać, wspomagać właśnie tych bocznych obrońców, żeby gdyby zwłaszcza na przykład byli dublowani, to też będą właśnie się udzielać dosyć dużo w obronie i oczywiście będą trzymać się tych linii bocznych, żeby rozciągać tą defensywę przeciwnika. Także są bardzo duże plusy właśnie tego ustawienia ze skrzydłowymi. Środkowi pomocnicy box to box, boczni obrońcy na bocznych obrońcach, czyli tacy, którzy nie zapuszczają się do przodu. Od tego mamy całą szóstkę tak naprawdę zawodników, którzy odpowiadają za akcje ofensywne. Także ta taktyka po prostu jest bardzo, bardzo ofensywna. Jeżeli macie dwóch dobrych napastników i nie wiecie, na którego się zdecydować, no to po prostu w tej taktyce możecie ich obydwóch zmieścić. Oczywiście jeśli uznacie, że potrzebujecie jednak więcej wsparcia w obronie, to oczywiście możecie tym środkowym pomocnikom zostawić opcję defensywnego pomocnika, chociaż możliwe, że nie wszyscy będą mieli z plusem tą opcję, ale teraz ostatnio też pojawiło się dużo defensywnych pomocników, jak również kilka ewolucji dla właśnie tych środkowych pomocników, żeby byli również defensywnymi pomocnikami. Wtedy oni troszeczkę niżej będą na boisku, nie będą się aż tak często włączać do akcji ofensywnych, ale po prostu no, spróbujcie sobie na tym box to box. Moim zdaniem to jest naprawdę dobra opcja, jeżeli chodzi o tą taktykę. Mamy tą wysokość linii na 50, także ci pomocnicy też nie będą nie wiadomo jak wysoko ustawieni i zdążą z powrotem, żeby przy kontrze jakiejś wspomóc obronę. Także jeżeli nie boicie się grać ofensywnie i gracie dwoma napastnikami, no to ta taktyka jest po prostu najlepsza. Następna taktyka to 4-4-1-1, czyli tutaj już gramy z jednym napastnikiem. Styl konstruowania zostawiamy na zrównoważonym, obronę mamy już tutaj wysoką. Jeżeli chodzi o rolę zawodników, jeden wysunięty napastnik, pod nim również cofnięty napastnik jako SPO i tutaj najlepiej, żeby ten zawodnik miał bardzo dużo styli gry do podań i najlepiej jakby miał 5 gwiazdek słabszej nogi. Oczywiście style gry do podań górą również są wskazane. Ostatniej łatce miały to być znerfione właśnie te podania górą, aczkolwiek z tego co widziałem, to cały czas są bardzo skuteczne. Jeżeli chodzi o bocznych pomocników, jeden jest skrzydłowym, drugi jest schodzącym napastnikiem. Ten, który jest skrzydłowym, ma pod sobą wahadłowego, czyli ten skrzydłowy właśnie troszeczkę wspiera obronę, żeby ten wahadłowy mógł bardziej atakować, a bocznym obrońcą jest ten, który już ma tutaj po swojej stronie schodzącego napastnika. Jeśli chodzi o pomocników środkowych, jeden jest defensywny, drugi jest box to box, także widzicie, tutaj bardziej atakujemy tą prawą stroną, gdzie mamy właśnie tego Maicona, w moim przypadku przynajmniej na wahadłowym z dwoma plusami. A jeżeli wasz lewy obrońca jest lepszy właśnie jako wahadłowy, to oczywiście możecie tę rolę pozmieniać, czyli tutaj dać wtedy skrzydłowego, a po prawej stronie schodzącego napastnika i wtedy bocznego obrońcę dajecie na PO. I tak wygląda ta taktyka. Tutaj bardzo duży nacisk jest właśnie na tego SPO, który jest po prostu takim mózgiem zespołu, który rozrzuca te piłki właśnie na lewo, na prawo i do przodu. Jeżeli trzeba, to zagrywa właśnie piłkę górą do napastnika, który powinien być wcześniej wysłany do przodu i w ten sposób kreujecie akcje ofensywne. Tą taktyką gra bardzo wielu prosów właśnie z uwagi na to, że mają naprawdę silnego napastnika i SPO, który głównie podaje górą właśnie do tego napastnika. Jeżeli pooglądacie sobie rozgrywki FC Pro, to większość gra tutaj Drogbą, czyli takim fizycznym napastnikiem z power shotem, a tutaj często gra taki gracz jak na przykład Bruno Fernandes, czy ktoś inny, kto ma po prostu podania górą. I trzecia taktyka, która ostatnio jest w mecie, którą gra bardzo wielu graczy, niekoniecznie prosów, to właśnie taktyka 4-2-1-3, czyli taktyka z jednym napastnikiem i dwoma defensywnymi pomocnikami. Styl konstruowania mamy krótkie podania i wysoką obronę na 70 kresek. I jak sami widzicie, ta taktyka jest troszeczkę bardziej defensywna. Nie ma co ukrywać, że tych sześciu zawodników, którzy są na dole, odpowiada głównie za obronę. Może dlatego właśnie się podoba ta taktyka ostatnio graczom, ponieważ dzięki niej nie tracimy aż tak dużo bramek, gdyż przed jeszcze czwórką obrońców jest dwóch defensywnych pomocników, którzy naprawdę dużo roboty wkładają w to, żeby było ciężko przedostać się właśnie z piłką do do pola karnego. Jeśli chodzi o atak, mamy tutaj czterech zawodników, którzy głównie właśnie za atak odpowiadają, czyli napastnik, dwóch skrzydłowych schodzących napastników i jeden cofnięty napastnik na SPO. Oczywiście, jeżeli chcecie grać jeszcze bardziej defensywnie, to możecie tą obronę jeszcze bardziej obniżyć, na przykład na 50, aczkolwiek wtedy przy kontrach jest naprawdę ciężko się wydostać ze swojego pola karnego i bardzo długo trwa, zanim przedostaniemy się pod pole karne przeciwnika. Także 70 moim zdaniem właśnie przy tej taktyce, gdzie i tak tą defensywę mamy dosyć mocno obstawioną, jest najbardziej po prostu optymalna, żeby zrobić konterkę. I ta taktyka przynajmniej w akcjach ofensywnych wymaga od nas tak naprawdę tylko tego, żeby zagrać piłkę gdzieś do skrzydłowego i od tego skrzydłowego zagrać do środka, czy do tego SPO, czy do napastnika. Nie rozgrywamy tej piłki jakoś specjalnie przez środek, ponieważ ci dwaj pomocnicy defensywni są dosyć nisko ustawieni i wtedy tak naprawdę resetujemy całą akcję i musimy ją zaczynać od nowa. Tak więc raczej gramy tymi czteroma zawodnikami z przodu i to czasami naprawdę wystarczy, zwłaszcza jeżeli macie na przykład tych skrzydłowych ze strzałem finezyjnym, to po prostu podajecie mu piłkę, strzelacie, nie wchodzicie z piłką do bramki. Oczywiście, jeżeli będziecie przegrywać i potrzebujecie strzelić jedną czy dwie bramki dosyć szybko, bo kończy się mecz, to oczywiście możecie ustawić sobie dwie taktyki jednocześnie i zmieniać je podczas meczu i na przykład z tej taktyki bardzo fajnie można przejść do 4-4-1-1. Dlatego właśnie dzisiaj przedstawiłem wam te trzy taktyki, ponieważ każda jest troszeczkę inna. Jedna jest bardziej defensywna, druga jest bardziej ofensywna, dlatego warto mieć zapisane właśnie jak najwięcej takich taktyk, żeby móc szybciutko reagować podczas meczu na wydarzenia, które się odbywają właśnie w waszych meczach. Dajcie znać w komentarzu, jaką wy taktyką aktualnie gracie w FC25 i jaką gra się wam po prostu najlepiej. Jestem ciekaw właśnie, czy którąś z tych taktyk moich, czy może jakąś inną. Także dajcie znać w komentarzu, a na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć!